Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na, chciałam powiedzieć piętnastego. Karty na czternastego. No może dużo z nas już żyje piętnastym, długi weekend, ale też zarazem moim zdaniem zawsze taka końcówka lata, nie? Chociaż wrzesień jest teraz tak piękny i kurczę, możemy jeszcze naprawdę latać, zwiedzać i trochę cieszyć się też, tak, tą fajną pogodą. Wszystkiego dobrego dla tych, którzy urodzili się czternastego. Bądźcie zdrowi i zadowoleni. No i macie piękną pogodę na urodziny. Robimy na czternastego praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie. Wasza rola, rezultat dnia, zdrowie, co macie w głowie, co w miłości, wiadomość z góry dla Was i karta z praktycznej mądrości. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, za miłe słowa, za podziękowania. Często piszecie dziękuję. Ja również Wam dziękuję za to, że jesteście. No i sprawdzamy, co tam przy tej pracy. A decyzje. Ale te decyzje moim zdaniem nie dotyczą pracy, wiecie? No chyba że ktoś będzie musiał się zdecydować, czy, czy pójść do pracy na przykład w sobotę, niedzielę, no bo ludzie pracują, także, ale te, te decyzje mogą, wiecie, nie, nie dotyczyć. Siedzicie w pracy i zastanawiacie się nad czymś, <laughs> chcecie podjąć jakąś decyzję, no chyba że to jest przy pracy, ale wiecie co, mam wrażenie, że nie. Hmm. Hmm. Bo jest jakaś zmiana pokazana, ktoś zmienił zdanie przy pracy na przykład, nie wiem, może ktoś się rozmyślił, chce wolne, a wy musicie, może nie musicie, ale macie zdecydować, czy przyjdziecie do pracy, czy nie. Dużo ludzi pracuje w weekendy takie, niestety, hmm, chociażby nasza służba zdrowia, pozdrawiam wszystkich ze służby zdrowia. No te karty pokazują, ktoś mógł zmienić zdanie, nawet mogło być coś w tajemnicy i teraz wy się zastanawiacie, może pójść do pracy, może nie, ale może to kurczę być, wiecie co, też siedzicie w pracy i myślicie nad podjęciem jakiejś decyzji, a może nie dotyczyć to pracy. Hmm. Hmm. Ktoś zmienił zdanie. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, może trójkowej, to no, karty pokazują, ktoś może zmienić zdanie i wam to jakby może troszkę spędzać, co niektórym, powiedzmy, sens powiek, tak? Co przy domu? Hmm, niedobrze jakoś mi to jutro się pokazuje.
<coughs> Niektórzy mogą być pogniewani na drugą osobę. Hmm. Może trzeba tu też właśnie podjąć decyzję. Hmm. Coś chcecie zmienić. Hmm. Coś chcecie zmienić. Nie wiem, wiecie, przy domu bardziej pokazuje się praca, a jak jesteście w domu, może myślicie o pracy, że czas by już było może coś zdecydować, coś zmienić. A jak jesteście w pracy, to myślicie <laughs> bardziej o jakichś decyzjach ogólnie, tak, nie? Poza pracą. Tak mi to jutro pokazują karty. Hmm. Jakiś ciężki orzech do zgryzienia, zakończenie jakiejś ścieżki u was się pokazuje. Przy domu zastanawiacie się. Trochę to pokazuje pracę, trochę to pokazuje relacje, co niektórzy mogą się nawet zastanawiać przy domu nad zakończeniem dłuższej relacji. Tak jakby przy domu siedzicie i rozmyślacie, w pracy siedzicie i rozmyślacie. Kurczę, co przyjdzie nieoczekiwanie. Sprzeciwicie się czemuś. Tupniecie nogą. Po jakimś czasie powraca coś, co was stresowało. Może nawet jakaś osoba. Ha. Coś powraca po jakimś czasie, gdzie wcześniej przeżyliście jakby taki stresik przez jakąś sytuację. I to teraz powraca. Wy mówicie nie, dosyć. Absolutnie. Tupniecie nóżką e, i możecie bardzo konkretnie powiedzieć mm, jutro. Wyrazić swoje zdanie. Jaki rezultat tego dnia? Hmm. Wy potrzebujecie, wiecie, troski, przytulenia, jakiegoś uczucia. Taki rezultat dnia. Czemu? No ktoś może, nie wiem, ktoś był wami zainteresowany, albo była jakaś propozycja, a potem ta propozycja się rozmyła. Hmm. Jakaś propozycja, z którą ktoś do was przyszedł, ta propozycja rozbudziła was. Te karty pokazują jako rezultat dnia, że wy potrzebujecie czułości, ciepła, zrozumienia. Jakbyście mieli sobie to jutro tak uświadomić. Jaka wasza rola? No, podjąć decyzję. Macie tutaj przy pracy, zastanawiacie się nad czymś, przy domu zastanawiacie się nad czymś, a waszą rolą jest podjąć decyzję. Kurde, tu się pokazuje, jak podejmiecie decyzję, to lepiej będzie niż myślicie. Jakieś spełnienie się pokazuje, zadowolenie. Słońce tutaj zaświeci. Nie chcę przesadzać, ale naprawdę przepiękne karty się pokazały. Jakby taka wasza rola. Co w zdrowiu? Ha.
No idzie weekend, ale macie szansę, kurczę, jakby wyjść z jakiejś dolegliwości. Może ten weekend to jest szansa na odpoczynek, na wyjście z jakiejś dolegliwości. Łono natury się bardzo pokazuje. Dla tych, którzy są zestresowani, te karty pokazują, że czy obciążeni w ogóle czymś, czy zestresowani, no to tu się pokazuje, że macie szansę odpocząć, wyjść z jakiejś jakby choroby, stanu chorobowego, czy obciążeń różnego rodzaju. Co wy macie w głowie? Hmm. No tu kurczę pokazuje się namiętność, że coś w ogóle u was tak jakby coś gdzieś się zadziało, albo ktoś wam się przypatrywał, albo coś się dzieje w waszym życiu, bo macie w głowie nowe działania, że coś by mm, dobrze rokuje u was w życiu, że trzeba by może wziąć to pod uwagę, że trzeba starego się pozbyć, zacząć coś na nowo, ale tu karty pokazują się też bardzo fajne. Dobre macie myślenie, powiem wam szczerze, bo tak jakby podejmiecie jakieś decyzje, to te karty pokazują, że będziecie zadowoleni. O, widzicie, cały czas mi się tutaj pokazuje jakaś przy was, nie wiem, nowa osoba. Nowa relacja, nowa osoba. W głowie możecie mieć jakąś namiętność, czułość, albo nowe wydarzenia, powody do świętowania z powodu tych wydarzeń, żebyście chcieli coś, żeby się wydarzyło, zadziało, że zaczęliście może już iść jakąś ścieżką, że mogłoby być w waszym życiu dużo lepiej. A co w tej miłości? Czekanie się pokazuje. Czekanie, czekanie i jeszcze raz czekanie. Ale wydaje mi się, że to czekanie to jest nadal o to, chyba wczoraj tak było tak samo, że ktoś ma zawalczyć. Czekacie, aż ktoś zawalczy, aż ktoś się zdecyduje. Hmm. A ta osoba mogła przystopować. Bardzo dużo kart mam, słuchajcie, tutaj trójkątów, że nawet w jakichś takich znajomościach może być więcej osób tutaj waszych. Niekoniecznie wy musicie być w związku, niekoniecznie ta osoba, jest dużo więcej osób jakby w tym wszystkim tutaj. Hmm, ale przy was jest co w miłości, no oczekiwanie. Jakaś tęsknota, nostalgia, czekanie, aż ktoś się może zdecyduje, aż ktoś w jakiejś kwestii tutaj im miłosnej zadziała. Jaka wiadomość z góry? No przyjdzie wam jeszcze poczekać. Karty pokazują tak, że jeżeli chcesz prawdziwych uczuć, prawdziwej relacji, przyjdzie ci na to jeszcze poczekać. I to jest jedyny przekaz, który ja widzę w tych kartach. Jeżeli faktycznie zależy wam na kimś, jeżeli jakaś osoba się pojawiła w waszym życiu, to te karty mówią o tym, że ta osoba najpierw musi się tak jakby rozkręcić.
Wy być może jesteście zapatrzeni w tą osobę, ale przyjdzie wam jeszcze poczekać. Jeżeli wy macie jakąś znajomość taką, wiecie, że coś tam się dzieje, mm, że ludzie się obserwują, zagadują do siebie i tak dalej, to karty pokazują, jedno czeka i drugie czeka. Hmm, wiadomość z góry. Jeżeli czekać będziesz cierpliwie, to się doczekasz. Ta osoba, o której wy tutaj ewentualnie myślicie, ona się musi rozkręcić. Jaka wiadomość od praktycznej mądrości Tarota. Zachodzi zmiana. Bogaci czy biedni, wszyscy mierzymy się ze zmiennymi, ze zmiennym światem. Ten kościsty jeździec przynosi wieści o czymś, co się kończy. Nie bój się posłańca. Możesz protestować i walczyć, ale zmiana jest nieunikniona. Pamiętaj, że twoja elastyczność cię uratuje. Gdzieś drzwi się zamykają, więc poszukaj najbliższego okna. Gdzieś drzwi się zamykają, więc poszukaj najbliższego okna. Tyle, moi drodzy, na czternastego. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.